A u mnie w studio kolejny gość to Edyta Małoń z Wyższej Szkoły Bankowej w Szczecinie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No tak, jeżeli chodzi o Wyższą Szkołę Bankową, to teraz można powiedzieć, że trochę więcej osób o was usłyszy. Pokaż nam język. To brzmi tak troszeczkę, no co, no, jak u lekarza.
Tak, pokaż. Dosyć zagadkowo, dosyć prowokacyjnie i tak ma brzmieć. Jest to nazwa konkursu językowego, który jest organizowany przez grupę właściwie wyższych szkół bankowych, czyli 9 wyższych szkół bankowych z różnych miast Polski. Jest to konkurs językowy dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
Czyli każdy, kto chce, może wziąć w tym udział. To nie jest tak, że ktoś, kto przychodzi do was i chce być waszym uczniem, tylko każdy, kto uważa, że ten język obcy nie jest mu obcy, może wziąć udział.
Jak najbardziej. Jedynym warunkiem jest właściwie to, o czym powiedziałam, czyli musi być to uczeń szkoły ponadgimnazjalnej. Musi być to też uczeń z 7 województw, w których funkcjonują wyższe szkoły bankowe, czyli jest to ta zachodnia część Polski. I warunkiem jest zgłoszenie się online na specjalnej platformie www.pokażnamjezyk.pl i rozwiązanie testu. W poszczególnych szkołach są powoływane komisje, które weryfikują te testy i później dana osoba może przejść do półfinału regionalnego, ponieważ sam konkurs składa się z 4 etapów. I tym pierwszym jest, tak jak powiedziałam, poziom na poziomie szkoły, później półfinał i finał regionalny w każdej z wyższych szkół bankowych, a następnie superfinał w tym roku organizowany w Gdańsku, gdzie będzie wyłoniony laureat.
Czyli rozumiem, że w województwie zachodniopomorskim każdy uczeń może wziąć udział w konkursie i jeżeli mu się uda, to później dojdzie do tych regionalnych, czyli tutaj w Szczecińskiej Wyższej Szkole Bankowej.
Dokładnie, dokładnie. Z województwa zachodniopomorskiego wszyscy uczniowie szkół ponadgimnazjalnych mogą już w tym tygodniu, ponieważ etap pierwszy rozpoczął się od 5 marca, czyli od poniedziałku tego tygodnia i trwa do 12 marca, do przyszłego poniedziałku, rozwiązać test, a następnie zapraszamy do Szczecina na półfinał i finał regionalny. Odbędzie się on w tym roku 22 marca w Szczecinie.
Czyli już niebawem tak naprawdę.
Dokładnie, czyli już niebawem. Więc jak najbardziej zapraszamy wszystkich uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Bardzo ważną informacją w tym momencie jest to, że konkurs odbywa się na poziomie 3 języków. Jest to język angielski, niemiecki i francuski. W Szczecinie niestety ten język francuski nie jest realizowany z tego względu, że cieszy się małym zainteresowaniem.
Jest coraz bardziej popularny u nas w mieście.
Owszem, niemniej jednak na konkurs się to nie...
Jeszcze na dzień dzisiejszy za mało.
Dokładnie, na konkurs jakby i wyniki konkursu się to nie przekłada. Od lat jest to język angielski i niemiecki. Dodam, że mimo bliskości granic z Niemcami, jednak język angielski cieszy się większym zainteresowaniem, ale to ze względu prawdopodobnie na jakby powszechność tego języka.
Jakby nie było, język angielski chyba jest na tyle komunikatywny, że w każdy zakątek świata, gdzie pojedziemy, to po angielsku możemy się po prostu porozumieć.
Dokładnie i wyniki tego widać chociażby podczas konkursu. Co roku konkurs w Szczecinie gromadzi około 150-200 uczniów z całego województwa, więc jest to bardzo dużo. Tak jak wspominałam, w tym momencie jest to 12. edycja tego konkursu i do tej pory w konkursie wzięło ponad 117 tysięcy uczniów szkół ponadgimnazjalnych z całej Polski, właściwie z tej Polski Zachodniej. Jest to bardzo duża liczba. W ubiegłym roku w konkursie wzięło udział blisko 17 tysięcy osób, czyli tutaj mówimy o bardzo dużych ilościach i o bardzo dużym zainteresowaniu tym konkursem. On odbył się pierwszy raz w roku 2001 dla uświetnienia Europejskiego Roku Języków wówczas i 11 lat temu dokładnie.
11 lat temu.
I jakby nie spodziewaliśmy się na tamtym etapie tego, że konkurs będzie się cieszył tak dużym zainteresowaniem, a co roku w konkursie bierze udział coraz więcej osób. Jakby formułą jest zainteresowanie uczniów językiem, bardzo ciekawa forma spędzenia czasu, możliwość zweryfikowania swoich umiejętności, no i też nie ukrywajmy, bardzo ciekawe nagrody, którymi są indeksy do wyższych szkół bankowych i opłacenie czesnego za pierwszy rok studiów oraz bardzo ciekawe nagrody rzeczowe. Chociażby w tym roku uczniowie ze szkół na poziomie finałów otrzymają zestawy multimedialne do nauki języków, czyli jest to bardzo jakby ciekawa forma też.
Sprawdzenia siebie przed maturą mi się wydaje, bo jakby nie patrzeć, to jest skierowane do szkół ponadgimnazjalnych, więc to są już uczniowie, którzy myślą o maturze.
Tak.
I jakby nie było, na tej maturze również jest język obcy. Jako że ten konkurs jest w marcu, matura raczej w maju, to jest to też chyba świetny moment na to, aby się sprawdzić, co jeszcze trzeba podszlifować z językiem, jeżeli chodzi o maturę.
Przy założeniu, że będą to uczniowie klas maturalnych, może zdarzyć się tak, że będą to uczniowie tych niższych klas, tak? Ale to nie wyklucza tego faktu, że faktycznie oni mogą cały czas zweryfikować swoją wiedzę przed maturą, przy założeniu nawet, że będą tą maturę zdawać w przyszłym roku, tak? Czyli będą to na przykład uczniowie klas ponadgimnazjalnych drugich, mają tym bardziej szansę i możliwość jeszcze doszlifowania przez cały rok tego języka, czyli oprócz chociażby rozgrzewek przed maturą z matematyki, które organizują też wyższe szkoły bankowe, jest to inna forma i możliwość przygotowania się przed maturą poznania swojej wiedzy, poznania swoich umiejętności. I tutaj bardzo też ważną rzeczą jest sam fakt, że co roku ten konkurs odbywa się w jakimś zakresie tematycznym.
Mhm.
Dotychczas było to na przykład Dzień Młodego Europejczyka, Młodzi Przedsiębiorczy, czyli bardzo ukierunkowane tematy i możliwość zweryfikowania swojego słownictwa w danym obszarze. W tym roku tematem konkursu jest czy lokalna duma równa się globalny podziw, rzecz o promocji krajów i miast. Czyli też mamy do czynienia w tym momencie z marketingiem lokalnym, z reklamą w obszarze danego miasta, w obszarze danego regionu, czyli temat też bardzo bieżący. Więc tutaj oprócz samych umiejętności językowych młodzi ludzie mają szansę zweryfikować swoją wiedzę też w pewnym zakresie tematycznym. Dodam też, że pierwszy etap konkursu to są testy rozwiązywane online w poszczególnych szkołach. Później półfinał i finał regionalny odbywają się w konkretnym mieście, gdzie funkcjonuje Wyższa Szkoła Bankowa i półfinał jest to również test w formie pisemnej, a finał jest to debata. Czyli bardzo ciekawa formuła, która pozwala na konwersację, która pozwala na odpowiednie używanie argumentów, odpowiednie wyciąganie wniosków i przede wszystkim zweryfikowanie swojej wiedzy w danym obszarze, tak jak wspominałam.
Czyli tak, do kiedy mogą się zgłaszać uczniowie chętni? Do 12 marca.
Do 12 marca dokładnie.
Czyli już niewiele czasu zostało.
Tak.
I tak jak wspomniałaś, dużo osób się zgłasza, dużo uczniów. Czy to też jest tak, bo zastanawia mnie jeden fakt. Tak już trochę pomijając ten konkurs, wszędzie mówi się o niżu demograficznym, jakby nie było. Uczelnie usilnie walczą o studentów. Czy takie konkursy to też jest forma waszej walki, na przykład o potencjalnych uczniów?
Tutaj założeniem jest promowanie przede wszystkim jakby idei bardzo takiej dosłownej i praktycznej, czyli że warto uczyć się tych języków, warto nabywać umiejętności w tym zakresie. I tutaj, tak jak wspominałyśmy, że jest to pewna forma powtórki przed maturą, sprawdzenia siebie, więc w pewnym sensie tutaj nie możemy ukrywać, że nie mówimy o tym głośno, że to wyższe szkoły bankowe organizują ten konkurs i jest to pewna forma promocji, jest to pewna forma prezentowania wizerunku, ale bardziej jakby na tym etapie się zatrzymujemy w takim sensie, że dbamy o wizerunek wyższych szkół bankowych, które dbają o jakby poziom wiedzy, umiejętności uczniów szkół ponadgimnazjalnych, ponieważ trudno tutaj założyć, że uczniowie, którzy szlifują swoje umiejętności w obrębie języków obcych, będą później studentami wyższych szkół bankowych, tak?
Sprawdzenia siebie?
Ponieważ jest to troszeczkę, chyba że wygrają indeks i wówczas zapraszamy, jak najbardziej, mają opłacony pierwszy rok studiów.
No chyba że wygrają indeks.
Niemniej jednak bardziej zależy nam na tym, żeby Wyższa Szkoła Bankowa kojarzyła się z uczelnią, która zachęca do nauki języków obcych.
To już tak, żeby skończyć ten temat, czujecie oddech tego, że jest niż demograficzny? Wy jako Wyższa Szkoła Bankowa?
Myślę, że każda uczelnia to odczuwa.
To jeszcze na koniec w takim razie tylko przypomnijmy, do 12 marca online można zgłaszać się do konkursu Pokaż nam język.
Tak, i do 12 marca jest też możliwość rejestracji komisji w poszczególnych szkołach. To jest bardzo ważna informacja, czyli od tego poniedziałku, od 5 marca do 12, do przyszłego poniedziałku, jest możliwość rejestracji komisji i rozwiązywania testów. Czyli teraz jest bardzo ważny moment, jest to tydzień czasu na to, żeby ci młodzi ludzie zweryfikowali swój poziom wiedzy na tym etapie szkolnym, a następnie zapraszamy 22 marca do Szczecina na finał i półfinał regionalny i później laureaci finałów po jednej osobie z każdego języka, czyli w Szczecinie będą to dwie osoby z języka angielskiego i niemieckiego, udadzą się do Gdańska na superfinał całego konkursu, który odbędzie się 13 kwietnia.
A jak do tej pory Szczecin wypadał? Wygrywaliśmy?
Do tej pory niestety nie udało się z tego regionu pozyskać laureatu samego superfinału.
Bo być może będzie to rok przełomowy.
Miejmy nadzieję, tego sobie życzymy.
Jeszcze tylko jedno pytanie, bo mówimy tutaj o tych komisjach szkolnych, które mogą też się rejestrować. A jeżeli ja na przykład będę chciała wziąć udział w konkursie, ale akurat w mojej szkole nie będzie komisji, to co wtedy?
Komisja musi powstać, żeby uczniowie wzięli udział w tym konkursie, ponieważ komisja deleguje tych uczniów na kolejne etapy konkursu.
Czyli tak naprawdę tutaj uczeń, jeżeli chce wziąć udział w tym konkursie, to musi namówić swojego nauczyciela do tego, żeby zebrał komisję, rozumiem.
Dokładnie, lub nauczyciel musi przedstawić takie argumenty i tak, dokładnie, <laughs> więc to działa w dwie strony, niemniej jednak te dwa warunki muszą być spełnione.
Zachęcić ucznia. Niemniej współpraca między nauczycielem a uczniem musi być.
Koniecznie. <laughs>
Ja w takim razie dziękuję bardzo. Przypomnę tylko, że moim dzisiejszym gościem była Edyta Małoń z Wyższej Szkoły Bankowej w Szczecinie. No i proszę się rejestrować i pokazać nam język. Być może to będzie właśnie pierwszy rok, kiedy Szczecin będzie górą i wygra.
Tego sobie życzymy. Dziękuję bardzo.